Dniu będę starał się obrobić oto okna te. Pokażę Wam, jak ja to wykonuję i z czego one będą wykonane. Nazywa się to dokładnie furing. Spójrzcie, wejdziemy sobie do pierwszego pomieszczenia. Mam tu naszykowane, już przygotowane okno do obrobienia. Folię paroizolacyjną wywinąłem na zewnątrz. Nadmiar pianki obciąłem wokół tej ramy. Ciekawostkę Wam pokażę, spójrzcie, te okno ma rowek na ten furing. Ten furing będzie drewniany, nie będzie robiony z płyty gipsowej, tak jak mamy naokoło ściany i sufit zrobione. Więc pokażę Wam dalszą część, którą wykonuję. Spójrzcie, tutaj mam naszykowane właśnie ten furing, zbijam go gwoździarką. Najłatwiej jest oczywiście klejąc to klejem do drewna. I zapraszam Was do kolejnego pomieszczenia. Tak wygląda to, ale